Wszystkie sekretne, ukryte rzeczy związane z Garten of Banban cztery. E, Oczywiście źródło to Ultimix. Zapraszam, link w opisie i przypiętym komentarzu. I słuchajcie, tu są naprawdę sekrety dość specyficzne. Będziemy mieli szeryfa, nową postać, która prawdopodobnie będzie dobrą postacią. Będziemy mieli Jestera, z którego będziemy musieli unikać. I to jest prawdopodobnie kapelusz szeryfa. To jest kapelusz szeryfa, a to jest ta gwiazdka, czyli oznaka, zna, od, odznaka szeryfa, który ma być niby dobrym. Musimy też uważać na Jestera. Yy, I to jest chyba ten Jester, słuchajcie. Zobaczcie, tak on, to chyba jest Jester, który tak wygląda. To będzie finałowy prawdopodobnie boss w Garten of Banban cztery. I mam nadzieję, że przyjdzie nam się na pewno z nim zmierzyć. To trzeba wziąć pod uwagę. W ogóle całe to drzwi i ta otoczka to wygląda jak jakaś taki potwór, nie? Tu ma oczy, no ale tak naprawdę to tu jest ten gość. Tu są jakieś kwiaty. Jezu, jak to dziwnie wygląda. I to jest ten osoba. To jest ten szeryf, który będzie dobry prawdopodobnie. I musimy go znaleźć. Pytanie teraz na, przy zakończeniu oczywiście, jak sobie wejdziecie na zakończenie Garten of Banban, to pytanie, co się, kto napisał nam tą podpowiedź, że musimy znaleźć królestwo i szeryfa. Ciekawe.